Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. W ramach dwudziestej czwartej kolejki pierwszej grupy czwartej ligi na Sołtysią przyjechała przedostatnia w tabeli Unia Kosztowy. Na papierze zadanie wydawało się łatwe, ale sam mecz pokazał, że Unia to kompletnie inny zespół niż w rundzie jesiennej. Przed meczem kibice Podlesianki mieli okazję zagrać w popularną grę Znajdź różnicę. To oczywiście pół żartem, pół serio, bo spotkanie na linii sędziowali bracia bliźniacy. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie. Podlesianka, Tomanek, Wacławski, Nowotnik, Paszek, Mendela, Żemła, Renner, Rosiński, Jarnot, Lisiński i Nawrot. Trenerem gospodarzy jest Dawid Bremer. Jeżeli chodzi o Unię Kosztowy, Adamek, Szal, Matera, Szołtys, Kowalski, Wolny, Hat, Paluch, Bielusiak, Paryż i Siwek. Trenerem Unii Kosztowy jest Krystian Odrobiński, notabene były szkoleniowiec Podlesianki Katowice. O siedemnastej rozpoczynamy to spotkanie. Piąta minuta meczu. Daniel Paszek, piłka posłana na prawą stronę boiska do Bartosza Nowotnika. Ten doskonale uruchamia Żemłę. Żemła w pole karne. Radzą sobie goście, ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Lisiński w pole karne do Jarnota. Ten ma znakomitą okazję, strzela. Broni to jednak Piotr Adamek, ratując swój zespół przed utratą bramki. Oto minuta trzynasta i szansa Unii Kosztowy. W pole karne wpada Jakub Hat, przewraca się, domaga się jedenastki. Sędzia nakazuje grać jednak dalej. No jak pokazuje powtórka, nie ma mowy tutaj o jedenastce dla zespołu Unii. W spotkaniu przyglądali się nieobecni Maciej Stachoń i Maciej Niesyto, którzy pauzowali za żółte kartki. Przemysław Żemła. Piłka dośrodkowana w pole karne do Jacka Jarnota. Temu nie udało się jednak skierować piłki do siatki Piotra Adamka. Nasi zawodnicy wyczekiwali pierwszego trafienia w tym meczu. trzydziesta trzecia minuta. Daniel Paszek. Mendela, ponownie Paszek. Ładne zagranie Paszka w uliczkę do Lisińskiego. Lisiński w polu karnym wykłada wzdłuż bramki do Jacka Jarnota i jeden do zera prowadzi Podlesianka w trzydziestej trzeciej minucie tego meczu. dwudziesta druga bramka Jacka Jarnota w bieżącym sezonie czwartej ligi.
Doskonałe też dogranie Lisińskiego, no a Jarnotowi pozostało umieścić piłkę w siatce. To już minuta trzydziesta siódma. Rosiński na lewą stronę do Paszka. Paszek schodzi na prawą nogę, zagrywa na osiemnasty metr. Nowotnik, Jarnot. Jest Mendela! Strzela na bramkę. Broni to Adamek, jeszcze poprawia Paszek. No i jeszcze raz dobrze w bramce Unii spisuje się kapitan gości Piotr Adamek. Duża przewaga Podlesianki w pierwszej połowie. No goście ograniczali się do obrony, a to sytuacja z czterdziestej pierwszej minuty. Gola szukała Unia, strzał na bramkę Macieja Wolnego. Czujnie jednak między słupkami broni to Artur Tomanek.
Udana interwencja Artur drugą połowę.
Druga połowa, pięćdziesiąta trzecia minuta tego meczu. Ruszają goście na bramkę Podlesianki. Sebastian Siwek ładnie rozprowadził piłkę na lewą stronę boiska. Tutaj jest Paweł Szołtys, zagrywa w pole karne, strzela Sebastian Siwek. Dobre uderzenie z pierwszej piłki, no ale nie dał się zaskoczyć Artur Tomanek.
Udana interwencja Artura Tomanka.
Minutę później kolejna akcja Unii Kosztowy. Piłkę na lewej stronie ma Łukasz Matera. Matera w polu karnym wykłada na szesnasty metr. Do piłki dopada Michał Paluch i jest jeden do jednego. No niespodziewany obrót sprawy przy ulicy Sołtysiej. Zamieszanie w polu karnym wykorzystane przez Unię. Próbował ratować jeszcze sytuację Marcin Nawrot, no ale nie udało mu się zablokować tego uderzenia.
W pięćdziesiątej czwartej minucie spotkania bramka wyrównująca dla Unii Kosztowy, a jej strzelcem grający z numerem jedenastym Michał Paluch.
jeden do jednego w pięćdziesiątej czwartej minucie tego meczu. Trzy minuty później gola szuka Podlesianka. Paszek zagrywa w pole karne, jest tutaj Wacławski, strzela. Sędzia przerywa jednak grę, bo nasz obrońca zagrał piłkę ręką w polu karnym Unii.
Odgwizdano przewinienie Mateusza Wacławskiego.
sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Uderzenie z rzutu wolnego prosto w mur, jeszcze poprawka. No przypadkowo goście stwarzają sobie dobrą okazję, uderzenie na bramkę zablokowane. No i kotłowało się przez moment w szesnastce Artura Tomanka. Na szczęście gospodarzy niebezpieczeństwo zażegnane.
Akcja drużyny gości, a w dalszym ciągu jeden.
Kwadrans do końca tego meczu. Upływały te minuty. Podlesianka szukała bramki, ale to Unia również groźnie atakowała. Strzał teraz wzdłuż bramki. Piłka przechodzi jednak w bezpiecznej odległości od bramki Tomanka. Rosiński, piłka w pole karne do Jacka Jarnota. Jacek Jarnot. Wycofanie do Nowotnika jest Rzemła. Uderzenie na bramkę. Przeniesione jednak nad poprzeczką Piotra Adamka.
A to już dziewięćdziesiąta piąta minuta. Paszek na prawą stronę do Żelmu. Jest tutaj Nowotnik, który jest faulowany przez Rafała Ściążko i będzie rzut wolny dla ekipy z Sołtysi. Ostatnie sekundy tego meczu. Bartosz Nowotnik w pole karne, wybijają to goście, jest Marcin Rosiński, uderza, jest tam jeszcze Artur Taradaj! I dwa do jednego prowadzi Podlesianka w dziewięćdziesiątej siódmej minucie meczu, a zwycięską bramkę strzela szesnastoletni Artur Taradaj. Niebywała historia, fantastyczny happy end dla Podlesianki, no i kapitalne zachowanie tego młodego napastnika. Ogromna radość przy Sołtysiej, bohaterem Artur Taradaj, który w dwóch kolejnych meczach strzela bramkę dla Podlesianki. No a ta z Unią była niezwykle ważna.
Z mojej perspektywy wyglądało to tak, że bardzo możliwe, że mogłoby to nie wpaść po prostu do bramki, więc e, odruchowo piętką skierowałem to jakby bardziej w stronę bramki i co prawda bramkarz coś tam próbował obronić, ale no koniec końców wpadło, więc bardziej był to tak instynktowny strzał, ale jak widać się opłacił.
No ciężki mecz na pewno. Dużo, dużo walki, dużo pracy, dużo takiej szarpanej gry. Z pierwszej połowy jestem zadowolony. Tutaj w ataku pozycyjnym radziliśmy sobie dobrze. Duże posiadanie piłki, strzelona bramka. No i gdzieś tam w drugiej połowie troszeczkę ten mecz nie potoczył się po naszej myśli. Zmuszeni byli, byliśmy walczyć o, o, o zwycięstwo, oddaliśmy rywalowi jedną bramkę, no i zrobiła się taka ogromna nerwówka. Unia Kosztowy no pokazała, że walczy o życie. To rozmawialiśmy przed meczem z zawodnikami, że to będzie zespół, który będzie no, walczył, walczył o każdy punkt. Są, są pod dużą presją wyniku, chcą się utrzymać i pokazali to w dzisiejszym meczu, za co dla nich oczywiście tutaj duży, duży szacunek z tego miejsca. No a my z taką, kurczę, mocną konsekwencją próbowaliśmy strzelić tą bramkę. Wpadło w dziewięćdziesiątej piątej minucie. No pozostaje się tylko cieszyć. Przyjdzie czas teraz w najbliższych dniach na, na, na szybką analizę i już przygotowujemy się do meczu z Rozwojem.
No, wydaje mi się, że pokazaliśmy się dobrze, daliśmy ciężkie warunki Podlesiu. Była okazja, żeby wyciągnąć remis tutaj z tego, z tego, z tego, z tego boiska i wywieźć do nas do Mysłowic, do Kosztów, no ale niestety dostajemy w dziewięćdziesiątej szóstej minucie bramkę, no i, i niestety jesteśmy bez punktów, no i wiadomo, że porażka jak zawsze boli bardzo.
Druga połowa nie należała do nas.
Mogliśmy się na pewno zachować lepiej w niejednej sytuacji. Graliśmy troszeczkę chaotycznie, no ale chwała nam za to, że do końca i dzisiaj wywozimy trzy punkty z tego meczu i, i tyle, i już czekamy na sobotni mecz z Rozwojem.
Bardzo ciężki mecz do ocenienia, bo uważam, że pierwsza połowa nawet na bardzo, może na bardzo to nie, ale na dobrym poziomie. Gdzieś tam kontrolowaliśmy na pewno ten mecz. Przeciwnik stworzył sobie jakieś tam sytuacje, myślę, że taką jedną, dwie groźne, ale myślę, że całym, cała ta pierwsza połowa była pod generalnie dużą kontrolą. No, w drugiej połowie niestety straciliśmy bramkę i, i musieliśmy, musieliśmy szukać jakiejś sytuacji do, do strzelenia bramki. Ona nie wpadała, więc czas nam <laughs> szybko bardzo leciał, ale na szczęście pod, pod koniec udało nam się wyharatać to zwycięstwo, także mecz na pewno bardzo ciężki.
Mecz był mocno zacięty. Co prawda strzeliliśmy gola w trzydziestej trzeciej minucie, z tego co wiem, i myślę, że przez pierwszą część na spokojnie przeważaliśmy. No to w drugiej połowie mogę powiedzieć, że lekko się to posypało i straciliśmy to prowadzenie. Gra była bardziej nerwowa. No i ja jako z ławki czułem, że te zmiany mogą być kluczowe i właśnie co dzisiaj udało mi się pokazać, że ten gol jakby nie cieszę się z tego jako jednostka, tylko jako drużyna. Nieważne, czy ja bym to strzelił, czy Rosa, czy ktokolwiek z tego zespołu, ale uważam, że ten gol w kontekście ligi bardzo dużo nam dał, ponieważ są to ważne trzy punkty.
Oczywiście z punktu widzenia szkoleniowego ja mam sporo zastrzeżeń do tego meczu, nie będę tego ukrywał. Wymagam od zespołu dużo lepszej gry, no dużo większej organizacji boiskowej. No ta, ta druga połowa no to był taki, to była taka wymiana ciosów, do której my nie chcemy doprowadzać, mając takiej klasy zawodników. Ale muszę powiedzieć, że w jakiś tam sposób udało nam się taktycznie zgrać te dwa mecze. Kilku zawodników zostało, zostało oszczędzonych. Dzisiaj nie zagrał Maciek Niesyto i Maciek Stachoń, bardzo, bardzo ważni, bardzo ważne postacie naszej szatni. Oni, oni pauzowali za kartki, także wracają teraz za, za te kilka dni na mecz z Rozwojem. No tutaj też Krzysiek Render, nasz, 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 nasz podstawowy zawodnik, też dostał drugie czterdzieści pięć minut wolne, żeby się troszkę zregenerować. Zagraliśmy lekko wa-bank, no ale mecz pokazał, że, że to my zgarniamy pełny, pełną pulę.
Ale ja mimo wszystko bym nie patrzył na inne drużyny, nie patrzyłbym na to, kto, zrobił, kto jest bliżej awansu i tak dalej. Patrzmy my jako Podlesie z meczu na mecz, starajmy się wygrywać, grać coraz lepiej, bo, bo ta liga jest tak wyrównana i tak ciężka, że, że jeżeli my mamy patrzeć na to, kto ma, kto ma awansować zaraz, to, to równie dobrze, to połowa ligi można na to patrzeć. My robimy po prostu swoje i, i chcemy w każdym meczu grać o trzy punkty.
Po fantastycznej końcówce wygrywamy z Unią Kosztowy dwa do jednego.
Czasu na regenerację nie będzie zbyt dużo, bo już w sobotę na wyjeździe zagramy z Rozwojem Katowice.
Gratulujemy oczywiście również drużynie gości za ciekawe spotkanie. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję za przybycie i zapraszam na kolejne spotkania w tym podziale bardzo serdecznie.
Początek meczu zaplanowano na godzinę jedenastą, a my przeprowadzimy dla Was transmisję na żywo z tego spotkania. Do zobaczenia na stadionie i przed ekranami.